Hej mordeczki! Zapraszam Was dzisiaj na specjalny film, ponieważ mamy gościa, specjalistkę od makijażu tylko i wyłącznie na sobie, <laughs> czyli moją siostrę Esti.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Esti będzie dzisiaj na mnie odtwarzać mój typowy makijaż codzienny i zobaczymy, jaki to wyjdzie. No bo wiadomo, Esti nie jest makijażystką, tylko jest no, zwykłym użytkownikiem makijażu, który maluje siebie. <laughs> Tutaj mamy nasz makijaż wzorcowy, to będziemy próbować dzisiaj odtworzyć.
Ogólnie to chciałam na wstępie powiedzieć, że to, że umiem siebie umalować, to nie świadczy w ogóle o moich umiejętnościach względem innej osoby.
Taka jest prawda.
No i jak już kiedyś podję- podejmowałam próby malowania na przykład Glorii, młodszej naszej siostry, to...
Mm.
Mm, mm, mm.
Ja ogólnie uwielbiam bazy nawilżające. Ty używasz w ogóle jakąś bazę?
Nie, ja wszystko na kremie robię.
Na kremy. Okej. A ja zawsze nakładam lekki krem, na to jeszcze S P F-a i na to jeszcze nawilżającą bazę. Takie, takie życie sobie wybrałam.
I co, mam tak smarować?
No. Tylko kurde, bądź dla mnie miła, tak?
Śmiesznie. No, dzisiaj będę miła.
Ja się mam tutaj relaksować. Traktuj mnie jakbyś, jak była klient. <laughs> Polecam.
I na takiej żelowej się dobrze trzyma make-up?
Mega się klei, wiesz? Podkład się dużo bardziej przykleja, zwłaszcza że ja w przeciwieństwie do ciebie używam matowe te, matowe podkłady.
Bo ja już bym zrobiła przerwę.
Na deser.
<laughs> Coś mi się przekąsiło.
Mhm.
Czyli tak, z takich kosmetyków do skóry, jakie tutaj mamy, to mam te trzy, tak?
Mhm.
Takie coś mi przygotowała.
Tak, czyli podkład z Golden Rose.
Właśnie. Z Bourjois
Korektor Always Fabulous, zajebisty, polecam.
oraz z Nabli.
Close Up, też korektor, tego korektora ja używam na pryszcze. Bo w ogóle było trochę propozycji, żebyśmy z Esti nagrały film, w którym wymieniamy się kosmetyczkami. I powiem Wam, że to <laughs> jest bardzo dobry pomysł, ale w naszym przypadku się nie sprawdzi, bo my ogólnie z Esti używamy te same produkty od zawsze i do tego mamy dosyć podobne kolory, więc nic u nas, to, to nie byłaby żadna atrakcja. Dlatego nagrywamy Esti mnie nie maluje, bo tego jeszcze nie było. Ty mnie w ogóle nigdy wcześniej nie pomalowałaś, nie?
No w sumie śmiesznie, bo tyle razy spędzałyśmy jakby sobie wieczorki, albo na takim po prostu, że każda sobie się maluje jakieś takie głupie rzeczy, a ten, a w sumie nigdy ciebie nie pomalowałam.
No. Mhm. No. I malowałyśmy też tak, że ja malowałam ciebie i ma- robiłyśmy sobie takie malowanki, ale jakoś nigdy się nie kończyło na mnie. Czasami to się chyba też kończyło na naszej jeszcze właśnie trzeciej siostrze, Glorii. Coś tam też na niej mam wrażenie, że dział- działałyśmy.
No i ty mnie malowałaś zawsze przed, ewentualnie przed jakimś wyjściem, co nie?
Mhm, tak. A pamiętasz w ogóle, jak cię uczyłam, jak się malować przed liceum? Mi się wydaje, że dużo wtedy też czasu spędzałyśmy malując się, nie?
Tak, ja pamiętam te porady twoje.
Co prawda te porady to były takie masa krechy, ciemne brwi, no to już takie czasy były. Ale no, fajnie było.
Ogólnie to była taka jedna porada, która bardzo jest widoczna na każdym zdjęciu moim z tamtych czasów.
A co? Ej, bo ja nie pamiętam.
Bo, bo ogólnie to miała sens, bo polegała na tym, że rozjaśniaj sobie górną powiekę.
O Boże, a ty jesteś tak na biało.
I to miało sens, tylko że ja sobie rozjaśniałam ją maksymalnie, a co rozjaśniam bardziej niż biały?
Mm.
Więc ja miałam taką totalnie całą białą tutaj, matową, białą, po prostu taką chamsko białą, nawet nie jakiś kolor skóry, wiecie, nie?
<laughs> Na mat jeszcze, no.
Tylko biel.
Biel. Ja pamiętam, to był taki biały, matowy cień z Inglota i ja też tak samo się malowałam. A że my mamy taką opadającą powiekę, to my w sumie powinnyśmy, powinniśmy ją, powinnyśmy? Powinnyśmy ją przyciemniać i tak trochę cofać, nie? I to było takie, takie głupie. A ja się naoglądałam tych wszystkich, wiesz, maksineczek i innych osób z pięknymi powiekami, takimi, kurde, na pół kilometra jak pas startowy na lotnisku.
No nie wiem, ale
I myślałam, że też jestem taka, a potem sobie zdałam sprawę, że nie. O, wyrwałaś mi właśnie brew?
tak, bo ci wystawała.
Przecież ma to, bo mi wystawała, to trzeba to uczesać, a nie wyrywać.
<laughs> Ja zawsze sobie wyrywam, zawsze codziennie siedzę i sobie wyrywam, tak. A to jest satysfakcjonujące.
Dziwaczne. To jaki jest twój ulubiony produkt ogólnie do skóry?
Znaczy aktualnie na skórze mam y, ten właśnie B B krem, B B Foundation, to się mówi?
Z Bourjois?
No.
To jest chyba C C.
Nie, jest I C C i B B. To ja używam ten B B właśnie.
A.
I jest fajny, łączę sobie ten najciemniejszy i najjaśniejszy chyba, jakoś tak.
Hmm.
A masz taką gładziutką skórę pod oczami.
O, dziękuję.
No proszę.
A ty w ogóle miałaś kiedyś takiego, że umalowałaś kogokolwiek w całości?
Podejmowałam próby malowania Glorii na przykład, co nie, ale do końca chyba nie wytrwałam, powiem ci.
Hmm.
Jakby w pewnym momencie powiedziałam, o, ktoś mnie woła!
<laughs> Mam już dosyć.
<laughs>
No bo ty w sumie nie jesteś jakąś taką wielką maniaczką makijażu. Ty po prostu się malujesz użytkowo, tak dla siebie, no nie?
Tak, zdecydowanie.
Raz na jakiś czas masz ochotę troszeczkę zaszaleć, mm, ale to jest rzadko w sumie.
Tak, zdecydowanie Agasava zawsze marudzi, że jeny, dziewczyno, pomaluj się jakoś inaczej. Zawsze tylko te brązy.
Mm, to prawda.
Zawsze to samo.
Bo ty masz taką urodę, że fajnie wyglądasz, jak wiecie, w kolorach i w ogóle, no, aż się prosi, czasami jakiś tam różowy użyjesz, sztos, pomarańczowy sztos, potem jakiś taki niebiesko-fioletowy, no i to wtedy coś się dzieje. <sighs> Można pudrować.
Pudrujemy już? Można?
Do pudrowania użyjemy tutaj puder z Eveline. Delikatnie rozbiela i zmienia kolor korektora na chłodniejszy, ale tak wiecie, tak minimalnie, więc mi to nie przeszkadza i bardzo go lubię. Pomyślałam sobie, że odpowiemy razem z Esti na pytania z Instagrama, które zadawaliście tam jakiś czas temu do, do Q and A, a ja nie zdążyłam w tym Q and A na nie odpowiedzieć, więc wiecie, zostały i mam je zapisane na telefonie. No i pierwsze pytanie Esti to jak myśleć pozytywnie? Według Ciebie jakieś takie twoje triczki na, na trzymanie się pozytywnej strony?
Ja na pewno, jak już mam takiego doła i już tak leżę wieczorem smutna, to chyba mam taki jakby trik, żeby po prostu być taka wdzięczna, czyli tak się zmuszam, że zmuszam, nie zmuszam, jakby staram się doszukać rzeczy, za które jestem wdzięczna, czyli sobie leżę i dobra, myślę, okej, jestem do, w miarę zdrowa, nie ma jakichś większych problemów, mam właśnie rodzinę, mam to, mam te, mam te, te, te osoby i jak już tak w sumie zacznę, tak się rozpędzę, to w sumie naprawdę sporo się tego znajduje, No bo mi się wydaje, że w takim negatywnym myśleniu po prostu to, to polega na tym tylko, że my jakby ten, ten balans się yy, przechyla za bardzo w tą negatywną stronę, więc po prostu trzeba troszeczkę pomóc temu i to w tą pozytywną się po prostu bardziej nastawić, co nie?
Hmm. Hmm. Przechyla? Hmm. Spoko. A jeszcze wiesz co?
I to...
Myślę też, że na pewno ty też to będziesz miała. Muza. Że muzą możesz... Ja na przykład czasami jak mam ochotę sobie pobyć smutna, a nie jestem smutna, to sobie puszczam smutne piosenki i jestem smutna, jest mi zajebiście.
No.
Ale jak tak samo działa w tę dobrą stronę. Jak mam ochotę się trochę podkręcić i tak właśnie pocieszyć bardziej, to jednak radosna muza, energiczna muza czasami naprawdę mega podnosi. Pytanie następne. Co jest ważne w związku? Dla ciebie.
Szczerość.
Dla ciebie szczerość. A dla mnie chęć do gadania się.
Ja bardzo lubię, jak jest takie wzajemne, że każdy chce dla tej drugiej osoby jak najlepiej i po prostu ja jestem dać, jestem w stanie dać wszystko i ta druga osoba też jest w stanie dać wszystko i po prostu tak się ten.
Mhm. A wiem, chodzi ci pewnie o zaangażowanie i opiekuńczość. To są takie, takie, to ja widzę, że my mamy bardzo podobnie.
Tak, no.
Obie właśnie lubimy, jak facet jest taki bardzo opiekuńczy wobec nas, tak chce, żeby było nam tak miło i my też coś tak odpłacamy i właśnie to gotujemy, to tak coś organizujemy. I tak.
Tak, to jest takie fajne, że wtedy już możesz coś dla niego też zrobić i takie...
No.
I nam po prostu to jest takie trochę egoistyczne, że jakby my chcemy zrobić coś dla tej osoby, bo nam jest wtedy jakby fajnie, że możemy to zrobić, nie?
Tak, dokładnie. Chciałabyś sobie zrobić operację obojętnie czego? Jakąś, pewnie chodzi o plastyczną.
Tak z czasem, bo ja ogólnie bardzo się wystrzegam takich rzeczy, ponieważ boję się wszelkiego tykania mnie jakimiś igłami czy czymkolwiek, to ja po prostu nie dziękuję, więc to wystarczająco mnie odstrasza.
Hmm.
A tak to ogólnie mogłabym się pokusić na to, żeby kiedyś zrobić sobie jakby takie... Te wszystkie gwiazdy mają takie, w ogóle nie mają cieni pod oczami. Gdybym ja sobie zrobiła coś takiego, to ja bym w ogóle nie musiała się już malować, nic. Po prostu bym miała takie idealnie gładkie, jasne pod oczami i już tyle.
Mhm.
Bym sobie wypełniła brwi, pomalowała rzęsy i by nic nie bym nie potrzebowała.
Totalnie. Doklejone rzęsy, pomalowane brwi i idealna skóra.
No właśnie, i, i tyle, nie?
Nic więcej.
Ty masz dużo w planach, chyba, czy nie?
Bo operacji plastycznych? Nie, żadnych nie mam. Bo ja ogólnie się też właśnie boję operacji plastycznych, bo do tego trzeba mieć, być uśpionym i wiesz, możesz się nie wybudzić. Nie wiem, czy ta końcówka nie jest trochę za jasna.
Tutaj? Bo tutaj tam to jeszcze...
No. Bo ja na końcówkach praktycznie nie mam włosów, a wreszcie mam, nie?
Tam jestem jeszcze daleko w polu.
Mm.
Moja ty niecierpliwa klientko.
Ja byłabym okropną klientką.
Weź mi nic nie mów. Ja myślałam, że byłabym, byłabym w porządku. Ale to malowanie mnie na niebiesko.
<gasps> Właśnie, bo ciebie typiara jakaś malowała niedawno. Do pracy, nie?
Tak, ogólnie mieliśmy event w pracy z Finlandii. Znaczy po prostu trzeba było być na niebiesko i mieliśmy takie bardzo ładne niebieskie t-shirty. Naprawdę fajnie to się, to fajnie to wyglądało po prostu.
Hmm.
I postanowili, że zrobimy sobie też niebieskie make-upy. No to ja pomyślałam, że ja sama siebie najlepiej umaluję, ale oni już zamówili jakąś makijażystkę. No i przyszła, nie?
Możemy wstawić to zdjęcie, czy nie chcesz tego upublicznić?
Chyba możemy wstawić to zdjęcie.
O, dziękuję ci.
Ogólnie to strasznie to wyszło, naprawdę, ale ja byłam przekonana, że jeśli wyjdzie słabo, to ja to, ja to po prostu wytrzymam.
To ja nie, nie wytrzymałam tego. Pobiegłam od razu do Rossmanna w tym make-upie, wszyscy się na nie patrzyli. Do Rossmanna po, po zmywacz.
I sama coś zrobiłaś?
I sama to zmyłam i oczywiście to, to już było w pracy, już miałam już normalnie stoły, a biegłam i na, na zapleczu się malowałam, nie? Nie mając nic przy sobie, więc jakby musiałam odratować to, co pozostało z tego make-upu.
Masakra. A co, palcami? Czy jak?
No jakoś, jakoś musiałam po prostu odratować tym, co ona tam miała, ale ona miała same farbki, więc no ogólnie to strasznie to wyglądało.
Mhm. A ona nie była obrażona, że zmywasz jej make-up i kombinujesz?
No ona była, ona była taka przerażona jakby.
Mhm.
Ona była taka, o nie, o nie, o nie, o nie. Ja myślałam, że ja się rozbeczę, po prostu takie coś mi odwaliło, wow.
Grubo. Esti ogólnie jak super pracuje w gastro, więc wiecie, kelnerka, no i przydaje się, tak.
No przydaje się ładnie wyglądać ogólnie.
Więc tym bardziej jak masz strasznie jakiś make-upie, to pozdro na piwki, nie?
Nie wygląda to najlepiej.
Za dużo się nałożyło?
Nie, tylko one się nie słuchają mnie.
Tak, ta, na tej brwi moje włosy się nie słuchają. Na drugiej się będą słuchały.
To idę do drugiej.
Ta brew to jest porażka, ta brew się zachowuje dobrze tylko i wyłącznie po laminacji. Do konturowania ja przygotowałam Ci trzy paletki. Pierwsza tutaj jest fajny bronzer z Ingrid. Taka paletka kosztuje chyba z piętnaście czy dwadzieścia złotych. Do tego paletkę rozświetlaczy, też z Ingrid. No i na koniec róż. Tutaj też paletka taka czterech produktów, ale tym razem z Eveline. Kolejne fajne pytanie. Co uważasz na temat Sex Friends? No właśnie.
Ja osobiście tak, że każdy niech robi co chce, wiadomo, to tam pełna wolność, dowolność i tak dalej, ale, ale no ciężko się nie zaangażować, myślę sobie, jak już ten, jak już się wchodzi w takie zaangażowanie fizyczne dosyć.
Hmm. No ja na przykład nigdy nie byłam w takim układzie i nie wyobrażam sobie. Wydaje mi się, że u mnie to by po prostu się mega nie sprawdziło. Bo ja jestem taka, wiecie, albo na maksa zimna, albo na maksa już emocjonalnie zaangażowana. No więc ja wiem, że ja się do tego po prostu nie nadaję. Natomiast jak tam widzę jakichś moich znajomych, którzy są w takich układach, no to wiesz, to zawsze tak, że no spoko mordo, jak dla ciebie to się sprawdza, no to co, co mi do tego, nie?
Według mnie to się może tak sprawdzić, jak już jesteś po przejściach takich i jakby naprawdę jesteś już zmęczony takim właśnie jakimś takim zaangażowaniem, takim emocjonalnym w całości, w związku długoletnim i po prostu potem w ramach takiego odreagowania jakby wchodzisz w coś takiego i jakby wtedy chyba to bardziej ma sens.
Hmm. Hmm. Kumam. I w sumie większość moich znajomych, którzy są w takich związkach, znaczy takich układach, to właśnie są w takiej sytuacji. Że już, o dziękuję, właśnie bardzo potrzebowałam, żebyś mi zrobiła podbródek. Właśnie są po przejściach i teraz... Ale ładnie tam i dziubaj go, dziubaj, docinaj, docinaj tę mordę.
Dziub, dziub.
Co byś poradziła albo powiedziała teraz dwudziestoletniej sobie?
Czyli dwa lata temu?
Tak, to byś powiedziała sobie dwa lata temu.
<laughs>
No ja bym sobie powiedziała, że stara, no jak ci pani w Inglocie dobrała fioletowy cień do brwi, to nie oznacza, że musisz się jej słuchać. I to mnie gryzie, bo wszystkie zdjęcia z tamtego okresu byłyby ładne, bo się dobrze malowałam już wtedy, gdyby nie te brwi. I jakby jestem zła na tą panią z Inglota i jestem zła na siebie. Życiowo, no to wiem, że cokolwiek bym sobie teraz powiedziała, to i tak dwudziestoletnia ja nikogo by się nie posłuchała. Tak więc po co ja mam coś do siebie gadać?
No, ja raczej też.
Dobra, jeszcze kolejne pytanie to E, ja bym chciała wiedzieć, jak chłopa fajnego znaleźć.
Ha! Też bym chciała wiedzieć.
To jest kurde dobre pytanie.
<laughs> Mi się wydaje, że to po prostu chyba kwestia tego, żeby się znaleźć w tym samym środowisku, co nie?
No. Hmm.
Jakby w takim środowisku podobnych zainteresowań.
Ogólnie to chyba trzeba się po prostu ruszać.
Chyba zostanę z Agasawą. Jedna z propozycji nagrania filmiku to było y, tydzień, cały tydzień z Esti, że ja u nich mieszkam. No i ogólnie bardzo mi się to spodobało.
No. Ja bardzo, bardzo właśnie cenię sobie takie nasze momenty i też, też za to na przykład lubię Michała, że on jest, wiecie co, tylko, nie tylko takim facetem dla mnie, ale też takim facetem na przykład dla nas, że pasuje też do nas.
No szczerze mówiąc, tak jak ja byłam, nie wiem, w jakichś związkach, takich relacjach, to nikt nigdy nie był, nie był mi bardziej oddany, na przykład niż taki Michał. Jakby wiem, że Michał w środku nocy, bez zawahania, jeszcze, jeszcze wiecie, czasem jakiś taki chłopak to powiedzmy tak niechętnie na przykład coś robił, a Michał zawsze wszystko pomoże, zawsze.
Hmm. No właśnie, to jest śmieszne, że mój mąż dla ciebie był bardziej pomocny, zaangażowany w twoje życie niż twoi chłopacy często nawet, nie?
Tak, zdecydowanie, naprawdę.
Mi się też tak wydaje, żeby po prostu poznać tego fajnego faceta, no to trzeba być jednak cierpliwym i tak jakby nie marnować czasu na takich całkiem okej. Jak chłopak jest całkiem okej, ale dużo jeszcze jest tych minusów, to nie marnuj czasu, bo możesz te, wtedy sobie zablokować czas i nie poznasz tego naprawdę fajnego. Po prostu w-, trzeba się zajmować swoim życiem, cisnąć swoje pasje, marzenia i tak jak Esti mówi, no ten chłopak się jakoś napatoczy w końcu. I hope so.
Jakieś jest powiedzenie na ten temat na pewno.
Gdyby kuska nie skaka... To jest to.
Aha, to to.
Pamiętam, jak jeszcze obżerałaś się fastami i stroniłaś od ćwiczeń. Co się kurna stało? To jest bardzo dobre pytanie. Pamiętasz czasy naczosów, tego wszystkiego?
Mm.
Codziennie, jak jeszcze mieszkałyśmy z Esti, leżałyśmy do drugiej, trzeciej w nocy na kanapie, oglądając Netflixa, do piątej.
Żeby tylko. Ja pamiętam, że przecież ja już się robiło jasno, a ja szłam dopiero do siebie do pokoju, nie?
No, my się, my non stop mieszkałyśmy na kanapie i ciągle naczosy z mozzarellą i z salsą, mrożone truskawki i pizza.
Ale tak jak teraz żyjemy zdrowo, to jakby ma, jest fajne to, że mam wrażenie, że tamto życie przeżyłyśmy na maksa.
Tak.
Jakby takie pokłady pizzy dzień w dzień, naczosy dzień w dzień, zażeranie się, leżenie tylko i wyłącznie na kanapie przez całą noc, praktycznie zero snu.
Mhm. Tak. Tak.
Po prostu wszystko co najgorsze, to my przeżyłyśmy no na maksa.
Mhm. A teraz sobie mamy takie, wiecie, faskę na Fit Life i, i sobie to, to sobie fitujemy, no nie?
Teraz to dla mnie nie do pomyślenia ogólnie, ja nie wiem, jak ja wtedy wytrzymałam, bo teraz mam takie jednak troszeczkę poczucie winy, jakbym tak na przykład tydzień leżała i nic nie robiła.
No. No.
No to jest naturalne dosyć, a wtedy nic.
Żaden problem.
Mój taki standardowy tekst to było, jak można płacić karnet na siłownię, żeby się zmęczyć tam?
Hmm.
Jak można komuś płacić za to, że ty masz się tam zmęczyć?
Jak uczyłaś się w szkole?
A to, dobra. Powiem tak, Agata się uczyła.
<laughs> No, <laughs> Esti się ślizgała.
<laughs>
Ale się wyślizgałaś, jesteś na studiach i w sumie na studiach ci się w końcu podoba, nie?
No, na studiach jest świetnie, naprawdę. Ze studiów to ja korzystam, nie? I jest naprawdę fajnie.
W ogóle mi się daje, że przez te Esti studia to będziemy mieli fajne tematy na Q and A-ach, bo na pewno Esti w najbliższym czasie wpadnie do mnie i nakręcimy, wiecie, jakiś girls talk właśnie we dwie. A Esti ogólnie studiuje pedagogikę z specjalizacją seksuologii, więc ma tak dużo tak ciekawych przedmiotów.
Siedzę cały czas, chodzę zainteresowana i mam pierwszy raz na mojej ścieżce, ścież, ścieżce edukacji mam pierwszy raz po prostu ochotę naprawdę robić sama coś, nie? Jakby sama, sama zgłębiać temat, a nie, że siedzę tam za karę.
Esti na tych studiach często ma takie przedmioty, na których właśnie dostają testy do zrobienia i dzisiaj sobie robiłyśmy test na styl komunikacji, to było coś takiego, tak?
Tak, jakby w jaki sposób się komunikujemy.
Też fajne, powiem wam, siedzimy sobie tam, dziobamy jakieś testy, potem czytamy wyniki, omawiamy.
Te techniki potem trzeba będzie przekładać na innych, więc najpierw musimy je wszystkie przerobić na sobie. No i to ja tyle się dowiaduję o sobie, jakby fajne to jest mega, naprawdę.
Hmm. A teraz czym konturujesz mi powiekę?
Różem.
I love it! Ej, to jest super, bo ja też dokładnie tak to robię. Szanuję twoją technikę, mordo.
Bo robię wszystko jak ty.
Nie chcę z wami walić jebanego drilla. Szmata klei się, bo się porobiła. Doklejanie rzęs to było, było bardzo trudne uczucie. Jakby nie dziwię się, że klientki też mają taki problem, jak się dokleja rzęs. Bardzo dziwne.
No, dziwnie, strasznie.
I ta penseta przy oczach. Dla mnie stresujące. Dla ciebie chyba też stresujące, co?
No, bo tak ciężko złapać jest tą, tą głowę jakoś tak.
Mm.
Nie wiesz do końca jak, nie?
Mm.
I nie wiesz, kiedy to ciągnie tą sobie, no tak jest to.
Czyli rozumiem, że make-up uważasz za skończony.
Ech.
To dawaj mi, mordo, jakieś lustro. Bo może sobie, sobie w tej paletce przyjrzy, co?
Co myślisz?
To jest bardzo dobra robota. No naprawdę bardzo ładnie to zrobiłaś. No i powiem ci, te rzęsy udało ci się dokleić praktycznie idealnie.
<laughs>
Jestem w szoku. No ja sobie właśnie bym troszeczkę inaczej obrysowała usta, mocniej bym obrysowała dół, ale tak poza tym, no to w sumie wyszłabym w czymś takim. Z całości brwi najgorsze, konturowanie twarzy moim zdaniem najlepsze, bo ja akurat się strasznie zawsze przypierdalam do konturowania twarzy i do tego, jak mi ktoś tę twarz wykonturuje i tu się czuję tak dosyć jak w domu.
No. No to fajnie.
Więc dziena Esti, czy to jest twój make-up na tobie, to jest twój make-up na mnie. Co myślicie? Dziękuję Wam za oglądanie, zapraszam Was do komentarzy, na nasze Instagramy, do subskrybowania i widzimy się następnym razem. Cześć!
Cześć.